Nasze życiowe credo. Adwokat doktor Iwony Zielinko i Leszka Bubla. Adwokat doktor Iwona Zielinko była wybitną karnistką, zjawiskową i piękną kobietą o niespotykanym intelekcie i cechach charakteru. Tak mówiła o naszych relacjach.
Jesteśmy jednością jak dwie połówki. On mnie nigdy nie zostawił, tak jak i ja jego nie zostawię. Łączy nas nierozerwalny związek i więź intelektualna oraz wspólne marzenia.
Przez ponad dwadzieścia pięć lat naszej przyjaźni i fascynacji sobą nadal ją kocham. Tęsknię i codziennie modlę się za nią. Na szczęście życie na tym ziemskim podłym padole nie jest wieczne i kiedyś spotkamy się w lepszym świecie. Leszek Bubel.